Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak najszybciej zarobić na serwerze minestar.pl na trybie Box PvP. A więc zaczynamy. Ogólnie, jak widzicie, mam teraz 520 miliardów. I jak trzeba szybko zarobić? Teraz wam pokażę. Jak wejdziecie sobie w strefę bezpieczną, no tutaj się ogólnie słabo zarabia. Zobaczcie, kopiemy sobie tak, kopiemy, kopiemy i teraz widzicie, ile zarabiam. No mało jednak. Więc dlatego tutaj nie będziemy, tutaj to nie jest ten sposób. Tutaj też są kilofy do 40, ale tutaj też się tak samo zarabia. No więc najlepszym sposobem na kopanie to już zaraz wam go przedstawię. Akurat aktualnie na serwerze trwa Drop X2 z generatorów. No więc ogólnie to będzie nam łatwiej kopać. Najlepiej właśnie jak sobie taki właśnie, jak będzie taki generator sobie wejdziecie. No i o co chodzi? Lecimy sobie teraz na strefę bez elytr. No i ogólnie tutaj... O ja cię, już mi nas biją. O, zobaczcie. Jest tutaj coś takiego, taki miodek. I musicie go kopać. Zobaczcie, ile teraz zarabiam przy nim. Tutaj ktoś się na nas... O jacie, nie możemy teraz zginąć. No słabe ogólnie tutaj CH, że ludzie nas biją. Ale o, tutaj jest miodek. Dobra, pójdziemy sobie na ten miodek. I zobaczycie, jak ja szybko tak naprawdę zarabiam. Bo naprawdę to się szybko zarabia. Teraz widzicie moje pieniądze. Zarabiam miliard na dwa bloki miodku. To jest naprawdę mega dużo. Więc no, polecam tak kopać. Tylko jak widzicie, tutaj ktoś, nie wiem czemu nagle tak dużo osób się tutaj na mnie wzięło. Znowu sobie stąd uciekniemy na spokojnie. Ziomek sobie krytuje swojego, żeby... Dobra, w sumie zrobimy tak. Niech sobie gdzieś tam... Nie no, widzowie. No trochę tutaj po prostu chodzi o to.
Jedna osoba, jedna osoba.
No nie bij mnie, mordo. Ogólnie chodzi tutaj o to, żeby kopać ten miodek. On się regeneruje tutaj. Nawet można tutaj, jak zaczynacie grę w 7.30 przyjść. Ale no widzicie, mam set taki średni 35 i widzicie, ile jak mi kryty zakładają. Więc no, trzeba mieć jednak tutaj lepszy set. Ale czemu ci ludzie nas tak biją? Ja tego nie rozumiem. Czemu oni są na mnie wzięci tak?
Chyba sobie zaraz zmienię CK. No ja chyba już stąd idę jednak. Chyba, że no na nas nadal nas gonią, ale chodzi o to, żeby po prostu zbierać tutaj ten miodek i no. Dobra. Ogólnie chodzi, żebyśmy po prostu tak zbierali sobie tutaj miodek i naprawdę miliard na dwa bloki to jest dużo. Bo zaraz mogę wam pokazać, jaki set za to możecie sobie kupić. Ogólnie z 7.30 to lepiej się pilnujcie, ale z 7.35 to już może tam być. Tylko po prostu jakiś dwóch ziomków się nas wzięło. No więc no zaraz wam pokażę, jakie są ceny na rynku. Tylko musimy sobie iść na CH1. No i teraz wam pokażę, jakie tutaj są ceny. Powiedzmy, że chcecie sobie kupić miecz. I no zobaczcie. Miecz Hestii za 9 milionów to jest mega mało. Miecz... Ale miecz Hestii nie wiedziałem, czy tak jakoś się jak wystawi, ale no... Nie wiem, no zobaczcie na to. Miecz Izydy za 2 miliardy. No przecież to się opłaca. Mega się opłaca. Ja kupiłem ostatnio za trochę za drożej miecz Izydy, bo też mam, jak widzicie. No więc się mega opłaca. Ja mam 521 miliardów, no ale... No jednak takie miecze, jak chcecie potem już sobie lepsze kupować, musicie sobie od razu kupić jakiś miecz ptacha na przykład za 17 miliardów, może jeszcze gdzieś będzie taniej. Chyba już nie ma, o jest tutaj. Za 16 miliardów możecie sobie kupić miecz ptacha. No a potem to już jednak są już takie dobre miecze. Miecz, no dużo jest tych mieczy. Jak chcę, weźmiemy teraz różne, musicie wziąć, żeby sety były. No i macie tutaj sety ogólnie. Ja mam teraz ogólnie od najniższej ceny ustawione, ale no za 3 miliardy 150 milionów możecie sobie kupić buty Nefryty i taki set możecie sobie kupować, więc naprawdę bardzo polecam kopać na miodku. No i co, to tyle z tego odcinka. Możemy jeszcze iść się na chwilę pobić tam na miodek. No i to lecimy sobie tam. Jakieś tutaj niepotrzebne itemy zebrałem. I trochę mam klatę już słabą. Oj, tutaj przed chwilą się w ogóle wbiłem, tak?
Dobra, więc idziemy tutaj, możemy się jeszcze z kimś poklepać tutaj. O, tutaj jest jakiś ziomek. A tutaj go to akurat znamy. Ej, sojusz, mordo, sojusz. Dobra, jednak się z nim pobijemy. Nie wiem, co on ma za seta. Ale no. Nie wiem, czy chcę się akurat z nim bić. Dobra, z nim nie chcę w sumie się bić. Ja piję sobie w ogóle siłkę. Mam jeszcze jakąś tutaj. Koksa zjem i mogę w sumie się z nim bić teraz. Bo on mi zadawał dobre kryty, no bo jednak ziomek chyba jest lepszy ode mnie troszeczkę. Zdaje mi nawet po dwa serca, więc to jest lepszy. Ale fajna bitka tutaj z ziomkiem. No dobra. Ale ogólnie to chodziło o to, żebyście... Mogę jeszcze trochę tutaj pokopać ten miodek, nie wiem, za ile on będzie, za minutę 25. Dobra, niech on sobie już tam idzie. Fajnie się z nim pobiłem. I w sumie jeszcze mogę się tutaj z kimś pobić, o, jakiś Steve jest akurat. A nie, to ten, to akurat z nami. Oni są chyba sojusznikami.
Nie chcę, nie chcę.
O, tutaj są w ogóle ziomki.
No to jesteś pedałem jebanym.
Jonek, Jonek! Daj 1v1 do końca.
Nie, nie chcę, nie chcę. Teraz nagrywam odcinek, to nie.
I.
Dobra, z tym ziomkiem nie będziemy się bili.
To ja cię gwałcę, jak nie chcesz iść.
Ogólnie. Nie, no czy to ten... To ten ziomek, który wcześniej chciał mnie zabić. No to tak zabić, że mi padł chyba totem prawie.
To Szymonek.
Idźcie tego powiew.
A zbierzemy sobie te itemki.
Chuj.
No dobra, wykiwaliśmy jakiegoś ziomka tamtego chillera, czy jak on miał ten nick. Jeszcze pokażę wam, że tutaj... Sojusz, sojusz.
Sojusz.
Tutaj jeszcze sobie trochę pokopiemy ten miodek. Naprawdę szybko się tutaj zarabia. No i będziemy kończyć odcinek. O. No sobie teraz będziecie mieli chyba przybliżenie na pieniądze zrobię. No i sami widzicie, że to naprawdę szybko leci. Szybko leci, więc polecam tak kopać. No i ogólnie to tyle.
No i sobie polecimy.
Mordo, co tu się dzieje?
No i ogólnie to tyle z tego odcinka. Dzięki, że oglądaliście ten odcinek. No więc nara.